Cześć was bardzo serdecznie, ja jestem Ryba, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry G T A pięć. Ukazuje nam się cutscenka, także na chwilę się zamknę. No i ogólnie to robimy sobie dzisiaj e, misję od Daxa w G T A Online.
There! Help me!
Czyli misję po prostu od tego chłopa, dla tych, co nie wiedzą. Właśnie jego, jego, który się odzywa.
Fuck are you? My friend. That's my friend. And he is extremely dangerous.
Extremely dangerous.
Yes, extremely.
Yeah, I can tell you've seen some shit. Walked in here like it's a fucking tea party. Not a snitch, are you? Know anything about the eggs on Mount Chiliad?
<laughs>
Lab Rat!
Right here, Jax. Hey, right here.
This is my personal physician. Lab Rat wouldn't go anywhere without him. Lab Rat, this is our new friend, Fresh Meat. Doesn't seem to know much about the eggs on Mount Chiliad. So what do you recommend we give as a first dose into the fucking truth, man? Me first, of course.
Okay, well, as your physician, let's see, I recommend a baseline of cocaine. And then five big hits off of the pen.
Zajebisty lekarz.
Właśnie miałem to mówić.
Only guy that can break through D M T dose in a vein.
And then some of the new phenethylamine my assistant's been working on to get your oxytocin levels right. And we'll finish with a little something I like to call snake sweat. Half mescaline, half scopolamine. Now that'll take you the rest of the way.
<laughs> Yeah. Perfect. Dosage?
Well, as your physician under the circumstances, I recommend a lot.
Exactly my thoughts. Ah. Now, same for them.
Ah, shit, I gotta restock.
All right, walk with me.
Dobrze.
You know a guy by the name of Wade? Hey, he's in our troop. Really, really smart. He called me a few weeks back and told me the going was good here, and boy, was he right. It's got everything a human being needs to survive, from convenience stores to unregulated pharmacies, and nothing that we don't need.
We're doing something big here.
We gotta go. Chef is fucked up.
This isn't some clinical trial, amigo. Your bro was balls deep into Lab Rat special sauce before we could say the frickin' B word.
Okay, whatever, but we gotta go. These crazies, they started their own gang war with the Lost. They stole a bunch of their bikes, their meth. It's not safe here. Ah!
Ah! <laughs> This, this luchadora, she runs our wrestling league.
Ah!
B D K D, bro. Welcome to the troop.
Troop Wrestling League? You're not gonna join these weirdos, are you?
Hey, you strange little wiry man. Anyone can join the troop, okay?
<sighs> This is insane. I gotta wake Chef up.
I can see you're a bottom line kind of person, so here it is.
We gotta go.
We're new in town, but we've got a plan. I want every trust fund baby, pinstripe suit, middle manager, snapmatic influencer, and public servant stripped to the waist in the L S River, huffing whippets, shit in their pants, screaming at the top of their lungs that nothing fucking matters!
But Uncle Dog!
No, także wracając, jest to misja od Daxa. Dax to jest facet, dla tych, którzy nie wiedzą, który odpowiada za produkcję e, kwasu, czyli L S D.
Help us get out of this and we'll cut you into the deal. Fuck up these bikers and get my R V back in this Los Santos time, baby!
No i dzięki niemu, dokładnie, i dzięki niemu po prostu możemy dostać tą e, wytwórnię.
Woo! Get over to the roof!
Także jest to pierwsza misja, zaraz wam przeczytam tytuł. E, zdecydowałem się na to, że ją e, zrobimy na odcinku, także od razu ją e, nagrywam. No a dzisiaj będzie mi pomagać Kumaty.
Dobry.
O, także Kumaty to jest taki mój ziomek e, z G T A, jeszcze ze starych czasów, także dzisiaj sobie z nim e, tą misję będziemy robić i myślę, że sobie e, wszystkie misje e, będę na tym koncie robić, a także po prostu wszystkie misje dla was e, nagram, także wszystkie misje sobie widzieć. No, na razie jesteśmy podczas pierwszej i mamy od razu jakąś strzelaninkę, tak jak możecie e, zauważyć. E, Jest to w ogóle misja, która się nazywa jak? Pierwsza dawka jeden. E, witamy w...
Witamy w trupie.
O, witamy w trupie, także e, czas zrobić z tych przeciwników trupy.
Dobra. Czekaj, gdzie te kutafony mogą być?
Czy tak?
A tu są!
To są? To ja ich cały czas nawalam.
Tu są, dobra.
A, kumaty się nie pierdzieli w tańcu. Pali z R P G. Tam do mnie działa. O, działa. No jak on mi oddali tak szybko?
Dobra. Dobra. A to trzeba się chować, powiem ci, przekąski sobie tego dawaj.
Wiem, wiem, wiem. Daję kamzę, na razie mi to starczy.
Czekaj, czekaj.
Dostałem nawet po białą.
Who wants to shoot more bikers? 'Cause I got some
Skoczę trochę na dół, bo jest jeden, a nie może go...
Czekaj, czekaj. To trzeba...
O kurde.
Ja sobie zejdę, zejdę sobie na dół jak coś.
Ja jestem na dole, ale bym...
Dobra, leży chłop.
Ja żyję.
Uważaj, bo tutaj wysadzę to gówno. Wsadzam to gówno.
Widzę, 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 widzę.
Tam leży.
Dobra, leżą chłopy.
Ostro postawić.
You hear that? More fucking bikes.
Widzę. A jeszcze są? Jest łasce motoru. Motorynko.
Dobra, teraz tak.
Dobra, już nikogo nie ma, także...
Ja dzwonię do mechanika jak coś, po kurumę.
Dobra, spoko, dzwoń. Chyba ich nie ma, co?
Kuruma opancerzona. I jedziemy kurumą jak coś, Tymek.
Hmm.
Bo tam będzie dużo strzelaniny.
Spoko.
Mhm, dobra, jest tu kuruma, się zrespiła.
Motorynka, wycisz mnie.
Many, many minutes later.
Dobra, witam po cięciu, czy tam po wyciszeniu, bo motorynka tutaj robi magię. E, my już, my dalej czekamy na Kurumę, ale Daxa.
Do Daxa. Tak, tak, no.
Teraz pytam.
Zapomniałem o tym, wiesz?
Ta, ale teraz jak mi się...
Dobra.
I'm gonna say you're basically one of us.
<laughs> A tu są.
Spokojnie.
I checked the G P S. Looks like it's across the sea.
Jak się
Dobra, Dax coś tam, coś tam, coś tam.
gada?
Deal with some shit over you and before you ask, you're gonna get paid.
Chodź, Tymek, na motor na razie.
We take care of the truth.
E, stary.
Chodź, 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 Tymek, na motor. No to dobrze.
Kradli. Chyba to będzie odzyskać. Także jedziemy sobie na motorku. A.
Yeah. Guess that Ron dude was right about you. Extremely dangerous. <laughs> Get this R V back safe and you'll make a solid addition to the troop. And listen, if you want to get there faster, we got a boat over by the boathouse just down the road. Keep me on the line, okay?
Łódka jest. Tak zona bezpieczna.
No, że możemy łódką, ale tam będzie, tam na, na dzień dobry nas jedzą, powiem ci szczerze.
Tak, bo, a właśnie, bo kumaty ziomek to jest w ogóle typek tak samo jak ja w sumie, yy, który gra od początku G T A, kiedy tylko powstało. Może ja tam jeszcze nie wiem, czy kumaty grał wtedy, czy nie, ale ja jeszcze grałem na P S-ie na początku. Miałem naprawdę dużą liczbę kont, kumaty tam chyba miał tylko jedno. E, no i kumaty na legalu ma wbity tam tysiąc dziewięćset level? Jaki tam masz kumaty?
A, jakoś tak.
No, więc kumaty no naprawdę ma wysoki level i e, wysokie doświadczenie, ale ma e, kumaty ziomek, czyli na Discordzie piękna pani, e, ma, jak widzicie, ma e, bardzo duże doświadczenie, ale założył sobie niedawno nowe konto, tak samo jak ja. E, no i ja nagrywam dla was odcinki i tak dalej z game'uszy, jakichś właśnie takich misji. A kumaty bardziej się na początku zgubił na znajdźkach, na jakichś takich pierdołach, także e, kumaty ma wyższy dlatego level ode mnie, ale kasy i biznesów ma e, mniej. No i e, kumaty ziomek ma no, więcej znajdziek ode mnie zebrane, no bo ma praktycznie wszystkie, chyba tam jedna została. Więc no, mamy naprawdę niskie levele, dlatego siedzimy w yy, Kurumie, no i tak trochę sobie yy, robimy to na, na luzie. Bardziej sobie ułatwiamy tą robotę. Bo mówię, ma pięćdziesiąty trzeci level tylko i wyłącznie, no Kumaty ma sześćdziesiąty. To nie jest jakoś super. No dobra, już tutaj jesteśmy w miejscu, zostało nam ich tylko yy, strzelać. Myślę, że to by było na tyle.
Dobra, dobra, starczy. No tak, ja, chodź, chodź do Journeya jak coś.
Starczy, dwóch tam zostało, ale my już siadać, także siadamy i jedziemy. Jedziemy, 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 jednego motoru dzwonił. Jakiś zapas czasowy, żeby uciec. No i zostało nam yy,
Tu jedzie taka sama furgonetka, tylko że w innym kolorze.
na start, yy, dostaliśmy trochę obrażeń z Journeya, ale to nic.
No, spokojnie.
Musimy teraz dostarczyć tego Journeya do yy, zabierz Daxa do sklepu. Musimy dostarczyć Journeya do sklepu, żeby yy, zabrać yy, Daxa. Także idziemy robić, ale po, po drodze nam będą przeciwnicy oczywiście przeszkadzać, ale takie przeszkadzanie to nie przeszkadzanie, bo oni łatwiutko. Nie to samo co.
No nie to samo.
Bardziej, że no Kumaty jest lepszym kierowcą ode mnie to o wiele i to już raz świadkiem. Leżeć! Tego trafić nie potrafię. No, co jest? No eee. Poszła wreszcie. Jeszcze jeden.
Jakiś kutafon.
Był i był i się. Dobra, lekkie przyspieszenie po korzysta. Dobra, my już tutaj dojeżdżamy sobie. E, także e, metrów zostało. Droga w sumie nawet przyjemna, mało to. Dlaczego w ogóle gramy na trybie normalnym? Bo nie można tutaj ani ustawić trudnego, ani łatwego, tak już nie ma, nie ma za bardzo wyjścia, bo normalnie by to ustawili sobie z kumatym na y, trudny tryb. No ale, ej, przepraszam, a jeszcze jednego zacząłem. Ty, on mi podmienił miejsce.
Mhm.
Fucking shit.
Możesz tu wsiąść w ogóle, Tymek?
Got it. Here's our destination.
On mi po...
A nie, tu jest czteroosobowe, dobra.
Hmm. <laughs> Dobra. Yy, w każdym razie, no i dotarliśmy już do Daxa, także ona tu coś pierdzieli.
So, the hombre Wade told us about this place in town.
Jeżeli ktoś chce, to może to oczywiście przeczytać.
Some guy in abandoned warehouse. We're gonna make it our own.
Yy, no a my jedziemy po prostu do...
Taka, cie, taka ciekawostka, ta mi, w ogóle ta fabuła, co teraz przechodzimy i będziemy przechodzić, jest nawiązaniem do filmu.
We're gonna call the freak shop. That's where the troop's gonna get everything done. Business and pleasure. You're gonna love it.
Tylko teraz muszę sobie przy, przypomnieć jeszcze. Z tymi narkotykami. Może Tymek będzie wiedział.
Co ja lubię.
Motherfucking lost.
<laughs> A jakie?
They followed us.
Mm, czekaj, Tymek, muszę sobie teraz przypomnieć z głowy.
Ten o takim doktorku?
Breaking Bad.
No, mówiłem. No, no to taka ciekawostka od Kumatego. E, dosyć popularny film, dużo osób lubi. E, ja szczerze jakby miałem okazję obejrzeć, ale nie oglądałem. W sensie jakby leciał po prostu gdzieś w tle, nie? <laughs> Więc e, no za bardzo, za bardzo go nie oglądałem.
No.
Let me tell you something, my friend.
Chociaż zawsze e, chciałem, więc może będzie jeszcze okazja go obejrzeć.
Deep down, you've always been a fooligan, just like Cousin Wade. Know what a fooligan is?
Go obejrzeć, no ale mówię, jakby nie oglądałem.
Folks are gonna tell you it's about a band or getting fucked up or walking around with your junk out, and yeah, that's a big part of it.
Jeżeli ktoś oglądał bądź chce obejrzeć, to też myślę, że ciekawa sprawa, no bo zawsze jakaś yy, dodatkowa ciekawostka dla graczy, tym bardziej, którzy grają w to G T A Online yy, i robią yy, tą misję, bądź będą robić, planują ją robić w przyszłości, cokolwiek.
But it's also about not giving a fuck. Given that you're willing to drive some lunatic you just met in some warehouse you don't know with a bunch of biker dudes up your ass, trying to kill you, I'd say you clearly do not give one single fuck.
To myślę, no, że zawsze warto, warto dodatkowe filmy, dodatkowe informacje na temat danej gry, na temat danej misji, którą się robi tak naprawdę, dodatków w tej grze.
Fresh meat? You like that? It's a hell of a name for a hell of a fooligan. The only name you're ever gonna need. Let's
No to warto jest takie dodatkowe informacje znać, także tutaj mamy dodatkowe informacje od Kumatego. No i no i co ja chciałem powiedzieć, że nam cały czas Dax coś pierdzieli, także jeżeli was to interesuje, to możecie sobie to yy, poczytać. No ale my go już zabieramy do jakiegoś opuszczonego magazynu. Także yy, poproszę montażysta o przyspieszenie.
I'm free, fresh meat.
No. A nasza baza będzie niedaleko kasyna.
Tak jest, czyli funkcji zablokowanej dla większości Polaków. Ja tą funkcję mam odblokowaną razem z Kumatym, dlatego że korzystamy
Tak jest, tak jest.
This reminds me of the time I did peyote in my cousin's cornfield.
wspólnie z V P N-a, ale to, to już inna bajka, nie?
I just looked down all the rows and thought, wow, Infinity.
Ale niestety większość Polaków ma tą funkcję zablokowaną, także wy sobie nie możecie pograć w konie, blackjacka, pokera, automaty, na automatach, yy, czy tam zakręcić raz dziennie koło fortuny po odebranie darmowej nagrody.
That's where we're going, friend. You just sit tight. Cool crash, bro.
Także wy niestety zablokowaną, przynajmniej większość osób mieszkających w Polsce.
Big love, fresh meat. Be ready for my call, and then be ready for anything.
Yy, no bo bez V P N-a jest ona niestety zablokowana, no ja V P N-a kumatem tutaj sobie posiadamy, także tą opcję mamy. A w tym momencie zakończyła nam się misja, yy, także będzie jeszcze jakaś cutscenka kumaty, czy nie? Bo już nie pamiętam, chyba nie, nie?
Nie.
No, także dostaliśmy trochę expa i dwadzieścia,
Jeszcze dziesięć misji. Jeszcze dziesięć misji nam zostało.
trochę expa i dwadzieścia dwa tysiące, także myślę, że nie najgorzej. Yy, zawsze fajna opcyjka, jeszcze dzisiaj nam zostało, także
No i co? Jeżeli ktoś zaczyna w ogóle, to niech sobie przejdzie tą fabułę, bo tak naprawdę to jest pierwszy biznes darmowy. Można tak powiedzieć.
no to też, to też.
To jest pierwszy bi- darmowy biznes, bez żadnych pieniędzy, bez żadnego wkładu.
Znaczy, ja nie wiem, kumaty, że jest taki dobry pomysł, żeby ją od razu zaczynać, aczkolwiek,
Ja ją zacząłem, wyobraź sobie, Tymek.
no tak, aczkolwiek wiesz, to już jest dłuższa <laughs> historia, e, ale chodzi mi o to, że tak jak kumaty mówi, nie jest to wbrew pozorom zły pomysł, dlatego jest to biznes darmowy, bo tym misją mamy nie tam jakąś kaskę małą, bo małą, ale zawsze jakaś na początek bardziej to spoko kasa, czyli dopiero zainstalowaliśmy G T A, e, no to mamy zawsze jakąś kaskę, mamy zawsze jakieś P D i mamy L S D za darmo, także zawsze jakaś dodatkowa produkcja, yy, za friko. Yy, no i co, my już kończymy, ja oczywiście będę nagrywać dla was resztę tych misji, yy, no ale na razie, na razie to był koniec, także, yy, zaraz sobie z kumatem pewnie jeszcze parę innych robić.
Fresh meat! That was some good shit! This might just be the start of something hot and sexy. The fooligan life ain't for everyone, but if you're into easy money and hard partying, there's nothing better. The R V's officially back home, couple bumps and bruises, but she'll be just fine.
Możesz tutaj, Tymek, wejść na razie, bo ty pewnie jeszcze nie weszłeś tutaj do klubu.
And the freak shop is up and running. We got some housekeeping to do, so swing by when you get a minute. We're here to stay, baby.
O, chodzi mi tutaj.
Watch out, Los Santos.
Dobra, właśnie się zamknąłem na chwilę telefon. No i właśnie, no mamy, mamy tę misję sobie przeczytali.
Telefon.
E, no mamy tę misję jeszcze przed nami, jeszcze robić, jeszcze dla was nagrywać, tak bez problemu. No a na razie mam nadzieję, że wam się to, e, ten odcinek podobał.
Huh?
No i zachęcam was do oglądania.
Whoa.
E, znaczy, Jezus, przepraszam. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało.
Okay, yeah, I have something you can help with. 'Cause, you know, I'm kinda new in town and the whole gang system you guys got down here is kinda confusing.
E, zachęcam was do lajkowania, subskrybowania, komentowania.
You do a deal here, you kill some guys there, you make a low-budget porno with...
Dałeś misję telefoniczną.
Mogę to zmienić?
Mhm.
Mogę.
No, dobrze by było, jakbyś zmienił sesję na chwileczkę, bo...
To już jakby jak ktoś... E, to, to już jak coś nawet nie. No, nie wiem, czy się witałem do końca, ale chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zachęcam was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Siemanero, cześć!